No więc oczywiście brak kółka formułującego Bulion czy Polida. Kto najlepiej z pierwszej linii wyruszy? Długo przytrzymał Bert Maylander i zapraszamy Was na ósmą rundę Poland Racing League. Dobry start Buliona, Polida troszeczkę zaspał na starcie.
Tam dzieje się z tyłu stawki, widziałem jakieś przetasowania i skrzydła.
Max też próbuje się przebijać. Szymix na piątej pozycji. Czy tam z tyłu coś się wydarzyło? Ręcznik bardzo wysoko.
Tak jest, ręcznik o 3 pozycje awansował, ale o 4 pozycje w górę przesunął się Zimalek, o 5 Rewan i Rewan dostał 5 sekund kary. Chyba za zyskanie pozycji nad sobą. Nie wiem, o co tutaj chodzi. Ale Bulion już uciekł na sekundę i 0,2. To jest deklasacja, no przepaść.
Tak, no to już jest przepaść. Oczywiście przepraszam, bo to nie Bert Maylander startował te światła. Bardzo przepraszam, mój błąd. No ale cóż, tymczasem oj, tutaj Szymix bardzo blisko Polidy i Max też blisko Szymiksa. <clears throat>
Kierowcy jadą blisko siebie, tam z tyłu jest walka. Zimalek walczy z Cylsixem i Rewanem. To i naprawdę się dzieje. Zimalek próbuje się przebijać. Jest już 15 po starcie.
A tymczasem Abes jest bardzo blisko Mata, będzie atak.
Z tyłu widzimy, że Stewa też z uszkodzonym skrzydłem. No nie ma szczęścia ten kierowca w ostatnich wyścigach.
Ale Mat też będzie próbował Smerka atakować. Jest to udany manewr.
Jest udany, ale nie, jednak nie. I mamy Daltona, który się wycofuje z wyścigu.
Tak.
Myślałem, że to już samochód bezpieczeństwa, ale jeszcze nie.
Na prostej startowej walka Ariego Jacoba.
Tak, oj, i tu chyba posypały się skrzydła, tak mi się wydaje, bo tutaj jest bardzo ciasno.
Jacob kompletnie wypchnięty przez Ariego. Tak mi się wydawało przynajmniej.
Też tak to wyglądało.
Jacob ma chyba uszkodzoną lotkę.
To był ręczny.
A tam Szymix będzie się dobierał za Polidę jeszcze przed strefą DRS i to jest trzecia pozycja.
Tak, czyli no myślę, że tutaj był jakiś błąd Polidy i Max jeszcze spróbuje to wykorzystać.
Max jeszcze...
Wciska się i Polida odpuścił na szczęście i stracił w jednej chwili właściwie 3 pozycje Polida.
I będzie chyba, będzie. Podium. No dwie.
A tymczasem mamy zamianę, jeśli chodzi o... Dwie, tak, przepraszam. Przygotowuję zgłoszenie.
Już może zobaczymy, czy jest. Nie, jeszcze nie ma, jeszcze nie ma.
Czasem Szymix przed Grackiem, walka tutaj do T1. Trochę się zagapiliśmy i kto tutaj wyjdzie z tego?
Gracek ma wewnętrzną.
Pewnie Gracek. Tak jest. Ale sam fakt ataku.
Mamy teraz w boksie Michała i Polidę.
Szymik znowu atakuje. Tym razem znowu obiera zewnętrzną, lekki kontakt pomiędzy dwoma zawodnikami. No chłopaki, nie zderzcie się. <clears throat> No i na szczęście spokojnie.
Na razie Gracek utrzymuje pozycję.
Polida w ogóle.
Nie zyskał na tym zbyt wiele. Nie był w punktach, ale dzisiaj myślę, że może to zaprocentować w jakiś sposób.
No nie. No dzisiaj tak, no bo jednak zobacz, że na tym pierwszym stincie troszeczkę się przebił.
Dokładnie.
Tymczasem Max jest bardzo blisko Gracka, Gracek też atakuje ręcznika, Max wybiera zewnętrzną, Gracek wyprzedza i zyskuje to, brawo Max!
Teraz Max Max naprawdę świetny manewr. Myślę, że taki manewr będzie się nadawał do pierwszej dziesiątki, jeśli chodzi o wyprzedzenia w tym sezonie.
Oj tak, zdecydowanie tak.
Zdecydowanie, moim zdaniem, no tutaj świetna robota kierowcy z Warszawy, naprawdę coś niesamowitego.
Tutaj jeszcze się broni bardzo blisko ściany był Gracek. No po prostu ręce składają się same do oklasków, naprawdę.
Dzisiaj jak na razie mamy dość spokojny wyścig. Myślałem, że będzie trochę więcej się działo, jeśli chodzi o taki syf tak zwany. Oliwier tymczasem wskakuje nam na piątą pozycję przed Polidę. Ładnie, świetnie, no, może nie świetnie, ale bardzo dobrze jedzie. Jest dziewiąty w punktach, 4 pozycje w górę względem startu.
Tymczasem Oliwier wyprzedza Michała i to też bez najmniejszego problemu, więc...
Ale tutaj...
Żółta flaga, drugi sektor. To jest Mat na sekcji zamkowej.
Tak. Oj, obrócony stoi tyłem do kierunku jazdy.
I samochód bezpieczeństwa tam się pojawia.
Ależ tutaj mamy teraz ciekawą sytuację.
O, jeszcze. I Max zjeżdża, Max zjeżdża. Gracek robi to samo.
I Max zjedzie po softy, Gracek też zjeżdża. Zobaczmy jak Polida. Polida myślę, że zostanie. Tak, zostaje.
Polida zostaje. Abes zwalnia.
Abes może zjechać, bo ma mocno zużyte. I zjeżdża.
Zjeżdża, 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 zjeżdża. I safety car na tym okrążeniu zjedzie, a więc na następnym okrążeniu wrócimy do ścigania.
Znaczy,
No i dwa okrążenia tak naprawdę zostanie nam. Czyli można powiedzieć sprint do mety.
tak jest. I zobacz, jak tutaj Bulion nam zwalnia stawkę. Się przełączę na kamerę może pokładową Maxa, żeby widzieć Jak najlepiej. To jak jeszcze dogrzewa te opony Bulion i wyczekuje na ten restart.
Tak, już ruszył, także rozpoczynamy z powrotem Grand Prix Azerbejdżanu. Tam ktoś zjechał.
Mamy już tam przetasowania. Ari zjechał.
Ari zjechał, Polida się trzyma jeszcze. Oj, Polida uszkodzony! Oliwier to samo, Szymix też, ależ tam się wydarzyło na tym restarcie po pierwszym zakręcie.
Aj! I Ręcznik jest już trzeci.
Ręcznik już jest trzeci, czwarty Gracek.
Tutaj jedzie po podium.
Ależ dramat Polidy i Oliwiera też.
Six atakuje Polidę i czy to będzie udany atak? Tak jest.
Tak, jest udany, jest udany.
Six, no tutaj to też może być.
Jeszcze Michał atakuje, Modern jeszcze spróbuje, Zimalek jeszcze wykorzysta. Co tu się dzieje z tyłu?
Ja tutaj już naprawdę nie wiem, kto tu będzie kierowcą dnia.
Polida jak traci pozycję, ależ dramat.
Polida traci pozycję za pozycją.
Już zrezygnowany jest.
Teraz już po prostu przepuszcza kierowców. No, nie ma już o co walczyć właściwie, no.
No nie ma o co, nie ma o co. Podjechał.
Wygra Grand Prix Azerbejdżanu. Tu już nie ma nawet gdzie dostać ostrzeżenie.
Tak, no. No nie ma gdzie, nie ma gdzie, no i ma prostą drogę.
No, musiałoby mu się skończyć paliwo, żeby nie wygrał tego wyścigu, albo safety car, więc na pewno ma tego nie trzeba.
Tak, dokładnie. No a więc ósma wiktoria z rzędu staje się faktem.
Ale
Bulion wygrywa Grand Prix Azerbejdżanu i jeszcze wisienkę, no taką wisienkę na torcie stawia.
jeszcze najszybsze okrążenie na koniec. 1.41 i 1. Ręcznik trzeci przed Grackiem, piąty kończy Szybmix, którego już prawie że kreśliliśmy.
A Jacob McSpeed dostaje karę 20 sekund za zignorowanie kary przejazdu.
Tak jest.
Jeszcze mat 3 sekundy nieuwzględnione.
Jeszcze Ari nam